Drodzy słuchacze, Donald Tusk i jego rząd zasypują nas dezinformacją, a my, internauci, musimy stanąć na straży prawdy. W Wyrykach, gdzie uszkodzono dom, Tusk krzyczał o rosyjskim dronie, strasząc wojną. Prawda? Polska rakieta z F-16, wystrzelona podczas zestrzelenia drona, zboczyła z kursu i uderzyła w cywilny budynek. Rzeczpospolita ujawniła fakty, ale rząd milczy, a Tusk brnie w kłamstwa. To nie wyjątek. Przewodów obwiniali Rosję, a to ukraińska rakieta. Nord Stream. Tusk wskazywał Moskwę, choć tropy prowadzą do Ukrainy. Drony nad Polską? Zero dowodów na Rosję, a nad Belwederem? Kłamstwa o Białorusinach, gdy prawda jest mglista. My, internauci, musimy demaskować te manipulacje. Dziel się faktami w sieci, weryfikujmy źródła, nie dajmy się nabrać na straszenie wojną. Tusk sieje chaos, by ukryć niekompetencje i eskalować napięcia. To my, obywatele sieci, jesteśmy tarczą przeciw dezinformacji rządu. Walczmy o prawdę, zanim kłamstwa Tuska wpędzą nas w katastrofę. Dziękuję, do usłyszenia.